Przedstawiam mieszkanie na ulicy Dąbrowskiego trzydzieści jeden. Przestronna kawalerka z pomysłem na funkcjonalne i komfortowe zagospodarowanie przestrzeni. Mieszkanie po generalnym remoncie bezpośrednio od właściciela. W mieszkaniu nowe okna, instalacja elektryczna, hydrauliczna, drzwi wejściowe, podłogi, gładzie, ciche panele S P C, wytrzymałe i wodoodporne. Wszystkie meble w cichym domyku, internet po kablu doprowadzony do telewizora. A tutaj kuchnia w zabudowie, miejsce na lodówkę, miejsce na zmywarkę czterdzieści pięć centymetrów, piekarnik w zabudowie oraz kuchenka indukcyjna oraz górne mebelki zawierające sporą ilość półek na potrzebne kuchenne przybory. Szafka z lustrzanym frontem pomieści sporo domowych akcesoriów, na przykład obuwia czy odzieży. Dodatkowo szafka telewizyjna, również o sporej pojemności, wszystko na cichy domek. Następnie miejsce na biurko do komfortowej pracy. Jest możliwość podpięcia klimatyzatora. Jest zrobiona instalacja, tutaj jest wejście na jednostkę wewnętrzną, następnie tam na jednostkę zewnętrzną. Łazienka z dużym podświetlanym lustrem, umywalką wolnostojącą, baterią podtynkową renomowanej firmy Omnires, W C podwieszanym z deską wolno opadającą, prysznicem oraz sporej wielkości szafą mogącą pomieścić wiele akcesoriów, pod którą możemy umieścić pralkę lub pralko-suszarkę. Przestrzeń na tej ścianie możemy zagospodarować według swojego upodobania lub skorzystać z projektu architekta, którego wy-, który wykonał projekt mieszkania i wykonać na przykład, e, tapczan otwierany na noc z zabudową powyżej tapczanu i tutaj z boku z szafą na dodatkowe, powiedzmy, ciuchy. E, tam są zaprojektowane półki podświetlane L E D z odpowiednio doprowadzonym kablem. A tutaj mamy widok z okna.